Nowy Volkswagen Passat wyposażony w aktywny tempomat z automatyczną regulacją odległości ACC umożliwia niemal samodzielną jazdę w korku. Po aktywowaniu tempomatu na prędkość nie większą niż 60 km na godzinę, Passat monitoruje ruch przed nami i dostosowuje prędkość do poprzedzającego pojazdu. Auto samodzielnie hamuje, a nawet całkowicie się zatrzyma, gdy jest to konieczne. Jeśli postój nie będzie trwał zbyt długo, Passat samodzielnie ruszy i będzie kontynuował jazdę. Po dłuższym zatrzymaniu konieczna jest ingerencja kierowcy polegająca na dotknięciu pedału gazu. Później samochód kontynuuje samodzielną jazdę.